Jest w każdym z nas troszeczkę zła, chociaż go wcale nie chcemy. Ranimy innych, choć ich kochamy, taki już dziecka los. Jest gdzieś ktoś, kto nas rozumie, przymyka oczy na błędy. Słowem otula, uśmiechem grzeje, czy wiecie, kto to jest? Kto zasłoni mi wiatr? Moja mama! Kto nie liczy mi wad? Moja mama! Kto me troski zrozumie i wybaczy mi błąd? Tylko ona to umie, moja mama. Kto obetrze mi łzy? Moja mama! Kto tłumaczy mi sny? Moja mama! Kto me troski zrozumie i wybaczy mi błąd? Tylko ona to umie, moja mama. Za jakiś czas, gdy każdy z nas w dorosłym życiu osiądzie, zatęskni do niej jej ciepłych dłoni i oczu, co ronią łzę. Bo jest gdzieś ktoś, kto nas rozumie, przymyka oczy na błędy. Słowem otula, uśmiechem grzeje, czy wiecie, kto to jest? Kto zasłoni mi wiatr? Moja mama! Kto nie liczy mi wad? Moja mama! Kto me troski zrozumie i wybaczy mi błąd? Tylko ona to umie, moja mama. Kto obetrze mi łzy? Moja mama! Kto tłumaczy mi sny? Moja mama! Kto me troski zrozumie i wybaczy mi błąd? Tylko ona to umie, moja mama.